Witam serdecznie na kanale Moje EDC i dzisiaj zapraszam Was do odpakowania tej oto przesyłki. Jak zresztą widzicie, ze sklepu Togo. I w sumie jest to moje pierwsze zamówienie od tego sklepu, a w przesyłce znajduje się też, co pojawi się pierwszy raz, więc takie powiedzmy odpakowanie pierwszych razów, że tak określę. Czyli mamy tak, pierwsze zamówienie ze sklepu Togo, to raz, a dwa będzie to opakowanie no przede wszystkim noża i będzie to pierwszy nóż automatyczny na moim kanale. Ciężko czasami to uwierzyć. Ja sam jestem zaskoczony, ale faktycznie będzie to pierwszy nóż automatyczny, jaki będę miał na moim kanale i jaki będę dla Was tutaj recenzował. A weźmiemy sobie na bok. Ok, tu mamy nożyk już wyciągnięty, chociaż Wy jeszcze nie widzicie, ale tu jest jeszcze druga ciekawa, fajna rzecz, ponieważ sklep Togo oferuje przez cały czas, albo przynajmniej przez większość czasu, z tego co tam przeglądam ich ofertę, oferuje możliwość zamówienia tam za chyba 1 grosz, czyli no, generalnie za darmo, ale tam wiadomo, że ze względów podatkowych to żeby ten 1 grosz chociaż to coś kosztowało. Przy zamówieniu produktu od Bokera, a tym automatem jest nóż od Bokera, można sobie zamówić za ten 1 grosz, czyli praktycznie za darmo, katalog, jeden chyba bodajże z trzech katalogów noży Boker, więc ja sobie oczywiście z tej oferty skorzystałem i będę mógł sobie, że tak powiem, w formie fizycznej, namacalnej, nie tylko na internecie przeglądać. Tutaj mamy akurat trochę duży ten katalog Outdoor and Collection, czyli to będą takie, z tego co widzę, standardowe noże, bo był jeszcze katalog z kuchennymi nożami, były jeszcze inne. O, ale tu widzę, proszę, to nie tylko Bokera są, chociaż w dużej mierze, ale tu widziałem przed chwilą Magnum to też, ale widziałem przed chwilą, o, Fox Knives, Manley. Super, kurczę, spodziewałem się, że w tym katalogu to raczej będą CRKT. No ekstra. Dobra, no katalog na bok, to będzie na później. A teraz nożyk. Proszę, to może od razu już zdradzę. Boker Kihon Auto. Tak jak powiedziałem, pierwszy automat na moim kanale. W sumie zastanawiałem się nad kilkoma modelami, ale ten jakoś tak wpadł mi w oko i bardzo mi się spodobał. O ile mnie pamięć nie myli, to jeden z moich widzów podesłał mi do recenzji jakiś czas temu standardowego Kihona, chyba, jeśli dobrze pamiętam, ale tutaj jeśli się pomyliłem, bo wiem, że to był jakiś Boker, ale jeśli się pomyliłem, tu jeszcze papierologia, to oczywiście to sprostuję w napisie, tutaj umieszczę gdzieś na dole, że to jednak nie był Kihon, ale w sumie nie sprawdzałem, ale podejrzewam, że tak, coś tak mi w głowie świta, że jednak Kihona miałem, ale dobra.
Przejdźmy do tego. Więc tak oto się prezentuje nożyk w pudełku. Całkiem ładne, eleganckie pudełko. Bardzo ładnie. Super. Dobra, pudełko na bok. I tak oto prezentuje się nożyk. U, jeszcze zimny. <laughs> Świeżo, co niedawno wyjęty z paczkomatu. Ok. Jak tam pierwsze wrażenie? No, powiem szczerze, jest dosyć lekki. Aluminiowa konstrukcja. Ok. Projekt autorstwa Lucasa Barnleya, przepraszam. <laughs> Barnleya. Ok. Dobra, no to zobaczmy w takim razie, jak to klika. Okej, fajnie. O, ale zimny. <laughs> Dobra, spójrzmy sobie. Głownia, z tego co kojarzę, tak, to będzie AUS 8, czyli nie jest jakaś mocno wybitna stal. Ale myślę, że nie ma co przesadzać. Ale powiem szczerze, no, czuć tego kopa, chociaż nie jest on jakiś taki... No fajnie, fajna zabawa na pewno z tego będzie. <laughs> Nie trzeba machać, nie trzeba nic tutaj, tylko po prostu naciska się przycisk i już fu, leci. Dobra, to oczywiście z racji tego, że to jest nowy nóż, nie podesłany przez któregoś z moich widzów, no to musi być test ostrości, którego dawno nie było, bo ostatnio to moi widzowie podsyłali swoje noże do testu, za co jestem im wdzięczny, a tam już przestałem robić te testy ostrości, no bo to wiadomo, że każdy inaczej lubi pod względem ostrości noża. I dobra, jedziemy. No jest dobrze. Podejrzewam, że można by go trochę jeszcze na ceramicznych prętach przejechać, bo tak idzie, idzie, ale nie jest to powiedzmy taka ostrość, jaką ja osobiście preferuję. Nie jest źle, ale na pewno przed rozpoczęciem testów używania będę go musiał sobie podostrzyć. No a teraz druga część tego opakowania, jak zresztą widzicie, robimy nastrój. Proszę bardzo. Czyli z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia moje życzenia dla Was, moi drodzy widzowie. Czegoż mogę Wam życzyć? No, chyba w tym dosyć specyficznym 2020 roku przede wszystkim zdrowia dla Was, dla Waszych najbliższych, żeby Was żadne tam choróbska, żadne pandemie, nie pandemie, jakieś inne kwestie zdrowotne nie trapiły, nie dopadały, żebyście mogli spokojnie i zdrowo przeżyć te święta w gronie najbliższych, tych, z którymi chcecie, tych, których kochacie. No oczywiście prezentów EDC-owych, jeśli takie sobie wymarzyliście pod choinką, jeśli jakieś inne, to oczywiście niech też się Wam spełnią, niech się te Wasze marzenia zrealizują.
No i też dużo, dużo miłości, dużo ciepła rodzinnego wśród rodziny, znajomych, żebyście po prostu te święta spędzili mile, odpoczęli też, bo to też jest ważne, od tego też przecież jest ten okres świąteczny. Wszystkiego, wszystkiego dobrego dla wszystkich moich widzów i subskrybentów, i niesubskrybujących, i no dla wszystkich po prostu, bo to są takie chyba wyjątkowe święta, więc wszystkiego dobrego Wam życzę. Tyle jeśli chodzi o to odpakowanie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jak zawsze zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.